Cześć, jestem Antek Stawski i dzisiaj będziemy układać kostkę Rubika. To mój pierwszy film na tym kanale. No w sumie pierwszy. <laughs> Ale spróbujemy ułożyć tą właśnie kostkę Rubika. Mam nadzieję, że będzie łatwa. W sumie jest taka trochę, ale ciekawe czy dla Was. To zaczynamy. Pierwsze co, to musimy znaleźć żółty środek. Ja już mam żółty środek. I do tego środka potrzebujemy myszki. A myszki to będą boczne klocki. I teraz, jak mamy tu pierwszą myszkę, to teraz musimy znaleźć kolejną pomarańczową, białą. Teraz, jak mamy tutaj żółtą, a tutaj jest ta myszka, to przekręcamy na górę. Jak mamy przekręconą myszkę, to zwróćcie uwagę, że trzeba jeszcze raz przekręcić. Jak przekręcicie jeszcze raz i tu będzie, no to teraz musimy dać to na górę. I już mamy dwie myszki. Potrzebujemy jeszcze kolejne dwie. Dlatego zobaczmy, czy tu jest, odwracamy i teraz zobaczmy, czy tu jest. Nie ma, nie ma i nie ma, i nie ma. Jak tutaj nie ma żadnych myszek, no to co trzeba zrobić? No to chyba jak nie ma tu myszek w ogóle, no to muszą być na górze. Mamy już dwie myszki tutaj. I teraz, jak jest tutaj myszka i tutaj trzeba dostać, to trzeba na górę i mamy kolejną myszkę. Została nam ostatnia, a ona też jest na dole i znajduje się w tych oto bocznych klockach. I teraz musimy przesunąć to tak, jak mamy tutaj na górze te myszki, to teraz 1 i 2 i mamy żółty krzyż. Teraz musimy tu zrobić biały krzyż. No to jakby to zrobić? Teraz musimy sobie ustawić o tu te klocki tu i potem dać na dół. Potem znów ten klocek, takie same na dół i znów na dół i kolejny na dół. Jak mamy już zrobiony żółty krzyż, no to po co bez sensu robić znów żółty krzyż, jak mamy biały? Przecież można zrobić teraz tutaj rogi. Dlatego jak zwróćcie uwagę na to, że jak tutaj będzie róg, to trzeba zrobić to o tak, że Trzeba dać na górę ten róg z tym klockiem, potem przekręcić, a potem dać tu i mamy tutaj róg. Ale tu nie tak, że będziemy sobie nadal wkładać, wkładać, tylko musimy w ten sam kolor. Mi się włożył. No i teraz mamy tu ten sam kolor i trzeba to przekręcić, dać na górę i już ma. Mamy pierwszego kotka, teraz drugi kotek będzie tu. I teraz pamiętacie, jak tutaj zostanie kotek, no to nie robimy czegoś takiego, tylko coś takiego. Jeszcze raz robimy kotka. Dobra, jak mamy te wszystkie rogi, to zostały nam dwa, ale my tu mamy jeden, a potrzebujemy dwa. No bo jeden tu się skrył. I teraz wyciągamy, potem znów skręcamy, potem znów na górę, potem znów i mamy i jeszcze jeden. Teraz zrobimy na szybko. Dobra, i jak mamy już ściankę, to zostały nam te oto papuszki. I to będziemy nazywać papuszki. I teraz, jak będziecie mieć taki niebieski i tutaj pomarańczowy, to musimy potem, jak zobaczycie, że tutaj jest też pomarańczowy, trzeba to tutaj włożyć, dlatego trzeba skręcić, dać na górę, potem skręcić znów, potem znów to tak dać i teraz jak zostanie nam to tutaj, to trzeba znów skręcić, dać na górę i potem tak samo. I będziecie robić wszystkim, ale nie możecie z żółtym. Dlatego jak wy to będziecie robić, to ja to szybko zrobię, żeby jak ktoś to już by zrobił, no to nie będę przedłużać, dlatego wy to róbcie, a ja to zrobię na szybko. Jak zrobicie to, to jeszcze będzie krzyż, ale ten krzyż jest żółty. Powiedziałam, że bez sensu, ale teraz ma sens. Dlatego, ale jeszcze jeden ciutki problem. Jak nie będziecie mieć już w ogóle tutaj żadnych papug, to zobaczcie, że tu są papugi. I będzie nam potrzebny jeden z bohaterów, Skowronek. I teraz Skowronek idzie tam, potem znów na górę, tak samo jak robimy. Hopa, hop. I mamy. I jeszcze, i drugi wyskoczył. Robimy. Mamy.
O. I jak zobaczycie, znów musimy użyć skowronka, dlatego używamy znów skowronka. I mamy. I teraz znów kolejny jest tu. I jak widzicie, kolejny etap mamy. Mamy już o te papuszki. Ale czemu nie możemy zrobić teraz tej ścianki? Bo teraz będziemy robić, no, żółty krzyż. Ale jak kiedyś robiliśmy tu żółty krzyż, biały krzyż, to jak zrobić tutaj żółty krzyż? A teraz w tym jest to, żeby zrobić żółty krzyż, trzeba znaleźć o taki środek, o taki ten klocek, boczny klocek i teraz trzeba zrobić taką, no, jednego cykla. Dlatego, ale to jeszcze nie wszystko. Bo na przykład jakbyście zauważyli to, że mamy minusik, albo plusik, albo bucik, bucik skierowany, albo macie normalną kropkę. Ale to nie obchodzą nam rogi. Ja mam minusik, dlatego robię jeden raz cykl. A jak będziecie mieć bucik, to robicie 3 razy cykle. Jak będziecie mieć ten minusik, to jeden raz cykle, a jak będziecie mieć kropkę, to 4. Dlatego pierwszy. Dobra. To jeden, pierwszy cykl. I teraz jak damy na górę, wszystko się poprawiło. I mamy już X. Rogi się nie liczą. I teraz będzie warsztat samochodowy. Trzeba zamontować te koła. Ale jak to zrobić? Trzeba też cykle zrobić. Dlatego pierwszy, drugi. Zepsuła się kostka. Tu jeszcze raz kolejny klocek. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Zrobiono. Mamy żółtą ściankę. I teraz musimy znaleźć takie same rogi. Jak widzicie. I te rogi trzeba dopasować, żeby wszystkie tutaj były te takie same rogi. Dlatego musimy zrobić też historię. Teraz odwracamy, dajemy w dół, widzicie? I teraz Pierwsze co na dół, potem skręcić, potem znów na dół, potem dwa razy skręcić, potem znów na górę, potem skręcić, potem na górę, potem znów w dół, potem skręcić, skręcić i znów na górę. Teraz mamy już się zbliżamy do końca. I teraz, jakbyście tak chcieli to już ułożyć, to musicie posłuchać mnie jeden raz. Jak będziecie mieć ściankę, to róbcie na ściance, a jak nie będziecie mieć, to róbcie ze mną. To teraz na dół, potem znów skręcić, na dół, znów skręcić, na dół, znów skręcić, na dół, znów skręcić na górę i jeszcze raz. I teraz nie udało nam się kostka, ale mamy ściankę. I teraz robimy jeden, teraz znów na dół i teraz już ułożyliśmy kostkę Rubika. A jak teraz mamy tą kostkę Rubika, to czemu by nie zrobić kostkę 2 na 2? Wpadajcie do kursu 2 na 2, zaraz zrobimy film z 2 na 2 i na razie.